Część mieszkań stoi.
Część im wraca z tych harmonogramów na przykład, nie? No, to, co mamy teraz na rynku, ustawa deweloperska i tak dalej, no daje też możliwości klientom, że jak nie płacą dalej, no to, no to nie muszą kupować, tak? I to jest yy, nagminne, ja to już widzę, nie? Że mieszkania wracają do deweloperów. Okej, niektóre z nich były sprzedane po, po, po jedenaście, na przykład w Krakowie z metra, są teraz po piętnaście, po szesnaście. No mało który flipper to odda takie mieszkanie, ale generalnie część im mieszkań wraca.
Mhm.
I to, co powiedziałeś, jest też fundamentalne. I ja, ja, ja od zawsze, od dziesięciu, dwunastu lat mówię, podstawą negocjacji z deweloperem jest zbudowanie relacji z deweloperem, żeby wiedzieć, kiedy jemu troszkę bardziej zależy i wtedy z nim rozmawiać bardziej, a wtedy, kiedy mu mniej zależy, to może skupiać się na innych mieszkaniach.
No, e, oczywiście mamy też fantastycznych deweloperów, e, z którymi fantastycznie współpracujemy i, i, tam, i tam nie negocjujmy.
Tak. Nie, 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 to listę możemy zrobić później. <laughs> Nie, żartujemy, ale kurczę, to jest, to jest, to jest gra, to jest gra. My gramy w grę, tak? My gramy w grę Tomb Raider, my gramy w grę polegającą na tym, że próbujemy się odnaleźć w tej rzeczywistości. Tyle.
Tak. Tak, e, także słuchajcie, trzymam kciuki za wszystkie negocjacje. Pamiętajcie, że bardzo dużo to są przekonania sprzedających, także u dewelopera, i przekonania nasze, jakie my mamy kupujących, sprzedających, jakie mamy przekonania my jako kupujący, bądź ewentualnie, jeżeli sprzedajemy jako sprzedający.
Kupujących.
Znacznie więcej rozmowy, zrozumienia, pytań, ale też tak jak fajnie powiedziałeś, żeby jednak pojawiła się ta, to nie puszczanie klienta.
Pytań? Pytań?
Jest klient, zastanawia się, to zamiast go puścić z obiekcjami i on tak naprawdę w domu się zastanowi i zrezygnuje, to dowiedzieć się od razu, co ewentualnie jest nie tak, bo może się okazać, że on powie, nie, ale faktycznie musimy wrócić, bo nie wiem, czy budżet zepniemy, albo czy dostaniemy kredyt.
Albo musimy coś sprzedać, nie?
Tak.
I zanim jak sprzedamy tamto, to bierzemy to, tak? To też jest dla nas sygnał, czy czekać dalej, na przykład jak musimy obniżyć cenę, czy nie, bo potrzebujemy się skaszować, a z drugiej strony no, wystawiliśmy wysoko, tak? Więc mamy jeszcze bufor.
Mhm.
Zawsze warto brać ten feedback od tych klientów, bo jeśli tego nie zrobisz, to później będziesz miał dylematy. A obniżysz cenę bez feedbacku od klienta i on ci wróci wtedy na niższą cenę.
Mhm. Mhm.
No to ja wróci i powie, co? Nie sprzedawało się, obniżyliście. I wtedy negocjacje są bardzo ciężkie z takim kupującym.
Tak.